Tego na materiałach nie widzicie, ale najczęściej wychodzę jako jeden z ostatnich z klubu, z tego względu, że wykonuję rozciąganie, aby no jak najszybciej wrócić do optymalnej formy. I dzisiaj naprawdę, naprawdę przesunęło się znowu mocno do przodu. Sprzęcik trzeba zabrać. Te nowe buciki, muszę wam powiedzieć, że naprawdę, naprawdę mega mocne. W porównaniu do tych poprzednich Pum, to muszę wam powiedzieć, pokażę wam je. Te, a te. W tych butach one jakieś takie, ten materiał taki dosyć mocno jest zbity, ten jest taki bardziej delikatny, bym powiedział, przez co no większy luz jest na stopach. Tu tak bardziej te stopy były zbite w tym bucie. Muszę wam naprawdę, naprawdę te Ultra polecić. Ten nowszy model jest naprawdę mega dobry. Oczywiście ja na półkę nie odkładam butów, tylko do skrzyni, z tego względu, że one będą już jechały na mecz przed nami, więc sobie to wrzucam. Do tego wrzucę jeszcze klapki i tak naprawdę będzie wszystko. A, i jeszcze ochraniacze. Opa. Wow! Wow! Nie no, ale to trzeba ładnie poukładać. <laughs> Ale rzut był mocny. Gasimy światełka. Wczoraj był jeden z moich najlepszych treningów na boisku w tym roku, z tego względu, że mięsień zaczyna coraz bardziej ze mną współpracować. Czuję się też coraz, coraz lepiej. Dzisiaj mamy piątek, dzień przedmeczowy. Mam jeszcze do śniadania, ponieważ wczoraj robiłem sobie placuszki na kolację. Nie robiłem ich aż tyle, więc zostawiłem sobie trochę ciasta też do śniadania, więc sobie zrobię również placuszki. Tradycyjne moje śniadanie, czyli jajecznica, oczywiście grzanki w grzankierze. To będzie tyle, ale dzisiaj uważam też ciekawe rzeczy, z tego względu, że chłopacy mnie wczoraj zapytali, czy widzimy się właśnie dzisiaj na boisku, bo chcieliby tak na pół godzinki, na godzinkę rozruszać się przed meczem. No i wcześniej tak jakbym odpuszczał, tak teraz no czuję się coraz lepiej, więc na takie pół godzinki, godzinkę delikatnego treningu bardzo chętnie z nimi wyskoczę, więc zobaczymy się w końcu z kamerą na boisku. Mega się cieszę z tego powodu, wszystko zaczyna iść do przodu. <laughs> Dzięki za pozdrowienia z TikToka. No tutaj brunch. Brunch. Was ist das? Rolex? Ja.
Siemanko, witam Was w poniedziałek, nowy tydzień. Dzisiaj ruszam do sklepu, muszę zakupić książkę od angielskiego, ponieważ dzisiaj tak, od rana kurs niemieckiego, następnie przechodzę na kurs z angielskiego, chwila przerwy, jakiś obiadek i następnie ruszam do klubu, gdzie dzisiaj trening regeneracyjny. Z fizjo mam też jeden termin, jest trochę rzeczy dzisiaj do zrobienia, więcej umysłowych jak fizycznych, ale taki chciałem, żeby był ten marzec. Fizycznie też już powoli będzie dochodzić coraz więcej, więc też będzie ciekawiej. Sklep ma 4 piętra, trochę trwa dostanie się na najwyższe. Ten sklep ma nawet własną kawiarnię w środku. Ja książki niestety nie dostałem, ale jadę do piwnicy po zeszyty. Wracam już z kursów i muszę przyznać, że jak na pierwszy dzień to nie było wcale tak źle, chociaż miałem godzinę krócej angielskiego, więc może jeszcze dlatego, a może też dlatego, że to dopiero początek i bardziej to było takie przypomnienie i podstawy, ale to też było dzisiaj potrzebne. Im dalej w las, tym pewnie będzie coraz to ciekawiej, ale mega się cieszę, że mam takie możliwości rozwoju. Teraz trzeba jak najmocniej z tym cisnąć dalej. Zaczyna się dla mnie teraz dosyć intensywny czas, związany właśnie z tym, że mam dwa kursy językowe. Dodatkowo tutaj, gdzie mogę, no to działam na siłowni, treningi, jest troszeczkę tego wszystkiego, ale bardzo się cieszę, że tak jest i mówiłem wam o tym, że czekam na to, więc to się teraz dzieje i najważniejsze, żeby trzymać się wszystkiego, tak jak wczoraj wróciłem wieczorem, porobiłem zadania domowe i następny dzień, no to jest, żeby wstać już o wcześniejszej godzinie, tak jak dzisiaj, siłownia, robię teraz śniadanko i następnie lecimy na kurs angielskiego. Po kursie z angielskiego obiad i po obiedzie od razu jadę na Stadlau i mam trening z zespołem. Zaczyna się dziać i będzie działo się jeszcze więcej. Będę starał się działać jak tylko mogę, też tutaj z kontentem na YouTubie. Będzie to też pewne wyzwanie, ale damy radę.